Cześć i czołem, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kowalski i witam w kolejnym odcinku, w którym chciałbym sobie porozmawiać o tym, czym są projekty kryptowalutowe, a mianowicie troszeczkę cofnąć się w historię, co na tym rynku się działo i dlaczego nieważne czasami jest to, co dany projekt robi, czy w jaki sposób zarabia, w cudzysłowie, pieniądze, w cudzysłowie ma działający model biznesowy i wszystko funkcjonuje jak najbardziej spoczko, że będzie to determinować wzrost ceny danego jego tokenu. A więc chciałbym sobie Wam pokazać projekty, które być może ludzie, którzy na tym rynku kryptowalut są już dosyć długo i jakby widzą jego rozwój na przestrzeni lat, zauważyli, wrócili do tego, co się działo wcześniej. Więc no, tutaj pokażę Wam projekty w ten sposób, które niestety, niestety nie dały sobie rady pod kątem cenowym, ale jak najbardziej osiągnęły w pewien sposób taki pogłos i w pewien sposób mają działającą firmę, funkcjonują, ale niestety nic się z tym nie stało. Więc jak ja pamiętam, była sobie takie coś jak Power Ledger. Czy jest teraz? Chyba nie ma. Jest Power Ledger. Tutaj chodziło o sprzedaż, zajęciem się sprzedaży, że tak powiem, nie mocy obliczeniowej, a jednak energii na rynkach, więc zobaczmy sobie tutaj ten projekt, jak sobie na przestrzeni lat poradził. No ja pamiętam też go właśnie z dosyć odległych lat i jakby samo to rozwiązanie tego, że trzeba tą energię w pewien sposób, w jakikolwiek sposób wykorzystać i podzielić i w jakikolwiek sprawiedliwy sposób dystrybuować i zmniejszyć po prostu koszty całego tego marazmu, no to mieliśmy tutaj bardzo, widzicie, duży pik zainteresowania. Obecnie kapitalizacja na poziomie 87 milionów dolarów. Bardzo duży spadek, tak, nawet poprzez bessy. One oczywiście zobaczcie, w hosie 2021 roku mamy praktycznie połowę odbicia, ale mimo wszystko jakby funkcjonująca firma, mająca tak na dobrą sprawę dużo koneksji, tak, z dużymi graczami, wydawałoby się, że to się wszystko dobrze rozwinie. Co by mogło, że tak powiem, pójść nie tak? Mimo wszystko niestety w CNN, widzicie, wszędzie to już było, wszędzie się pokazywali, wszystko miało dobrze wyglądać, ale jak widzicie, cena niestety tego nie pokazała. Kolejnym tokenem, jaki mi przychodzi do głowy, to jest z tej samej kategorii EWT, dosyć mocno promowany przez jednego z youtuberów amerykańskich, Chico Crypto, który dosyć mocno się wypowiadał. Ci, którzy pamiętają, to pewnie no, dosyć mocno są no, zniesmaczeni. Pozdrawiam tutaj użytkownika WD40. Kiedy mieliśmy taki szczyt, widzimy tam 15 dolarów. Dzisiaj ten EWT no, kupujemy po $1,18. Sama kapitalizacja na poziomie 70 milionów dolarów. Często memcoiny dzisiaj osiągają takie kapitalizacje. No i EWT był dosyć mocno shillowany. Miał też dosyć mocne partnerstwa. To wszystko bardzo fajnie się układało. No ale niestety, jak widzicie, no, wszystkie te firmy funkcjonują, to wszystko stricte działa, no ale niestety coś nie pykło. Teraz powiem o projekcie, który mi gdzieś mocno, ja bardzo mocno kiedyś w niego wierzyłem. I jest, wiem, że do dzisiejszego dnia wykorzystywany, nawet miał takie swoje, można powiedzieć, sukcesy. A mówimy o Aragonie. Dla tych, którzy o Aragonie dużo nie wiedzą, to jest to token, który w pewien sposób zarządza sieciami, można budować na nim zdecentralizowane, autonomiczne organizacje, czyli projekt naprawdę mega technologicznie ważny i no właśnie, no i niestety widać sobie cenowo tutaj dosyć mocno nie poradził. Tutaj widzę, że jakieś jest ogłoszenie, że niestety to wygląda bardzo lipnie, spadek dosyć duży, kiedyś wysokie wyceny, ale mimo wszystko na przestrzeni lat, nawet sobie zobaczymy, korzystanie z tego w pewien sposób, wykorzystanie tego tokena, możecie sobie nawet takie DAO stworzyć, ja kiedyś nawet takie DAO tutaj tworzyłem i można sobie po prostu bez problemu te aplikacje uruchamiać, możecie sobie taką swoją prywatną, zdecentralizowaną, autonomiczną organizację utworzyć, no ale niestety i macie tutaj dostępne różne firmy, które korzystają z tego DAO Aragona, czyli wykorzystują tutaj, wykorzystują tą technologię od Aragona, która no, niesamowicie dużo nakładów kosztowała, funkcjonuje, działa, ale niestety, z tego co widzicie, Curve DAO chyba z tego nawet korzysta, tak? Czyli wiele osób korzysta z tego, tak? Na podstawie tego silnika, a niestety sama wycena tego tokenu w ogóle nijak się ma. Czyli można mieć dobre założenia tego, że projekt naprawdę jest fantastyczny, że no kurde, technologicznie super robotę robią, klientów mają, tak, ale mimo wszystko wycena tokena jest po prostu na glebie. I teraz taki token, który totalnie można by było powiedzieć jest już zamierzchły trochę, ale niesamowicie w pewien sposób wpisywałby się nawet w trendy i narrację obecnego trendu związanego ze sztuczną inteligencją, tak, i mocą obliczeniową. O ile kiedyś golem mógłby być wykorzystywany, powiedzmy, do wypożyczania mocy obliczeniowej, do utrzymywania sieci, to w dzisiejszych czasach mógłby być wykorzystywany do sztucznej inteligencji, tak. I mimo to, że na przestrzeni, wiadomo, że jeżeli byśmy inwestowali w November 2016, no to dzisiaj byśmy byli 1500 do przodu, ale zobaczcie sobie, że no niestety on sobie tutaj radzi w hossach, jak widać hossy, które mamy za nami, tak, hossa 18, hossa 21, tutaj delikatna ta w 24 roku, widzicie, to też mówiłem, że mieliśmy taką mini hossę w 24 roku, to też by to dosyć mocno potwierdzało właśnie na tym, że to trendowo rośnie. No tutaj niestety wielu ludzi zapomniało w ogóle o tym projekcie, a wszystko funkcjonuje. Oni, z tego co pamiętam, nawet jeszcze mają bardzo dużo eterów, które zebrali w czasie ICO chyba w 16 roku, że mają kupę, kupę siana, mają technologię, no ale co z tego, tak? Jakbyśmy postawili w pewien sposób bardzo rozsądnie na takiego, można powiedzieć, takiego, który nie jest w stanie upaść, tak? Ta firma nie upadła. Ale i licząc na to, że wycena będzie adekwatna do tego pod kątem rozwoju, bo powinna rosnąć wykładniczo teoretycznie, no to absolutnie byśmy byli tutaj na skazanej pozycji. Kolejny projekt to jest projekt Saya. Widzę, że nawet się już ikonka zmieniła. Ale tu też mieliśmy taką narrację odnośnie zdecentralizowanego przechowywania danych w chmurach. Jak wiecie, chmury ogólnie, no, mamy googlowską, tak, z Apple'owską, te główne chmury wykorzystywane obecnie, których pewnie korzystacie, nawet nie wiedząc, ja mając iPhone'a, czy nie wiem, z Google'a, jak macie Drive'a, to też korzystacie. No ale widzicie, że ten trend przechowywania danych był spoko. Niestety, no jest tutaj akurat problem tego, że nie zażarło to, tak? O ile widać, że trendowo, kolejny raz trendowo, mieliśmy największą akcję w 2018, później w 2021, no i teraz pewnie w 2024, o tutaj akurat widzicie, w 24 tutaj w lutym była ta banieczka. To tutaj już więcej się nam, że tak powiem, nie udało osiągnąć. Mimo wszystko 6700% od samego początku, ale to musielibyście kupić Saję w 2015 roku, co praktycznie byłoby no, niemożliwe. Uważam, że jeżeli ktoś nawet wchodził wcześniej, w 2019 roku, To ledwo, ledwo, leciutko, ledwo może byłby na zero albo na delikatnym plusie. Także bardzo, bardzo mizerne wyniki pod kątem tego, co ten projekt oferuje, tak? Co rozwiązuje, jak mocno było tutaj to wszystko no, w pewien sposób napędzane i miało to totalnie logiczny sens. Totalnie miało to logiczny sens, logiczny biznes, nie było skamem, nie było czym jakąś wydmuszką. Było dobrym projektem. No a tutaj wydaje mi się, że jednak adopcja pod kątem łatwości używania nie zdała egzaminu. Kolejny projekt, taki trochę powrót do przyszłości, to projekt, w ogóle jest jeszcze ten projekt, QuantStamp. Co jest tylko na Dexie? No trudno, zobaczymy na Dexie jego wycenę. QuantStamp, token być może dla Was już taki trochę nieznany, ale wtedy, kiedy pojawiały się pierwsze smart kontrakty na Ethereum w 2017-2018 roku, to zdecentralizowane środowisko wymagało do tego, żeby te smart kontrakty były mocno weryfikowane pod kątem bezpieczeństwa. Dzisiaj to jest jedna z najważniejszych branż i ona naprawdę ciekawie się rozwija, tak? Jest nam po prostu mega potrzebna, ludzie zarabiają tam hajs pod tym kątem, te firmy, spółki funkcjonują, ale na przestrzeni, no tutaj cholera, że nie mam tego wykresu w całości. To jaki to był marker? Quantstamp? No nie, no, nie mam go na innej giełdzie. Więc no, QuantStamp jako token, no niestety nie przetrwał, nie poradził sobie, uwierzcie mi lub nie, może bym znalazł jakieś starsze wykresy, ale niestety nie poradził sobie, ale w nowoczesnych dzisiejszych projektach QuantStamp jest wykorzystywany. QuantStamp funkcjonuje, można cały czas wykonywać audyty swoich kontraktów. Jest to naprawdę honorowana marka pod kątem bezpieczeństwa kontraktów, pod kątem tego, żeby uzyskać certyfikat tego, że dany protokół jest po prostu bezpieczny. Czyli mega ważna struktura, ważne dane, tak? Ważne, mega istotne sprawy nie osiągają spektakularnych wycen. Przychodzi mi tutaj taka trochę analogia do dzisiejszych w pewien sposób rzeczy związanych takie jak wyrocznie, tak? Które są obecnie dosyć mocno, które mają teraz taki swój trend, czyli Link. Link w ostatnim czasie dosyć dobrze sobie radzi, jest wspierany przede wszystkim przez inne fundusze, tam mówi się, że to będzie super i zajebiste i tak dalej. Ale mamy też na przykład od razu pochodne że tak powiem, pochodne tokeny, takie jak Pyth, które też na fali Linka radzą sobie w tym danym okresie lepiej, ale to tylko na fali tego, że ludzie po prostu kopiują wydarzenia, pomimo tego, że Pyth jest w dupie, to jeszcze mamy Redstone'a, który też tam chwilowo hype chwycił, no ale zobaczymy właściwie tak, wiecie, to są rzeczy, które są mega wykorzystywane, które będą wykorzystywane, ale nie za bardzo, niekoniecznie muszą odnieść sukces, nie? Czyli na fali hype'u i kiedy będzie zainteresowanie tym taka mega bańka na powiedzmy Linka, to pochodne typu Pyth i Redstone będą rosnąć mocno. Tak, ale na przestrzeni lat uważam, że może to się nie ziścić, ponieważ mają teoretycznie działające produkty. I to jest taka bardzo smutna rzecz, kiedy powstają realnie działające produkty, jakie na przykład na początku był QuantStamp, to to jest wieczna zjeżdżalnia w dół. Xaya to jest wieczna zjeżdżalnia w dół. Od początkowego hype'u to później jest wieczna zjeżdżalnia w dół. Na samym końcu powiem Wam token, który na pewno kojarzycie i prawdopodobnie nawet używacie. Właściwie ja nawet w tej prezentacji używam, ale to za chwilę. Civic. Nie wiem, czy kojarzycie. Civic, Civic, Civic. Pokażę Wam stronę internetową. Civic był mega takim istotnym projektem. Można było sobie chyba tutaj z tego nawet już nawet nie będę, chodziło o weryfikację ludzi i tożsamości. Chyba Civic do dzisiaj jest wykorzystywany do KYC-ków, tak? Jakby firma świadcząca KYC na różnego rodzaju, które gdzie są po prostu, gdzie jest to po prostu to potrzebne. No ale widać, że pod kątem ceny Civic nie dał totalnie sobie rady. Nawet nie wiem, czy oni się teraz zajmują, szczerze powiedziawszy, ale chyba prawdopodobnie tym samym. I teraz tak, zobaczmy sobie na wykres. Totalnie w dupie, tak? Po pierwszej, powiedzmy, euforii w 17 na dolara, dzisiaj mamy 9 centów, kapitalizację memecoina 73 miliony dolarów. Totalnie bezużyteczne, znaczy bezużyteczne pod kątem tego, że firma funkcjonuje, działa i nawet nawiązuje współpracę, bo ja widzę tę współpracę, no ale niestety pod kątem ceny to się nie obroniło. Jeszcze było SelfKey, co mi przypomina się, to też coś chyba było z KYC-kiem. Nie powiem wam.
Ale tutaj <laughs> widzę, że kapitalizacja jest milion dolarów, to totalnie się objechało. I zobaczcie, jak łatwo to wszystko wywrócić, jak łatwo szybko zniszczyć ten hype narracyjny, że coś się po prostu może nie przyjąć, że początkowo wielkie oczekiwania i naprawdę czasami innowacyjne produkty no spadają drastycznie, drastycznie pod kątem wyceny. To z 2 centów no 2 zera dorzuciło, czyli stukrotny spadek praktycznie. Stukrotny spadek to jest bardzo dużo. O ile rozumiem 90% spadku, to 99% to się bardzo rzadko zdarza, tak? A to nie są, tak jak mówię, to nie są projekty wydmuszki, to nie są projekty, które nic nie robiły. Tak? Zastanówcie się po prostu nad tym. Nie wiem, czy ten projekt będzie w ogóle A jest, proszę. Tenex, być może znany Wam. Tenex, pierwszy chyba projekt, który oferował karty kryptowalutowe. Dzisiaj to jest standard i pewnie sobie myślicie, kurde, kto teraz tam jakieś... Praktycznie wszędzie mogę mieć karty kredytowe, tak, i płacić kryptowalutami. To tutaj to już było dostępne takim hypem w 2017 roku. Z 3 dolarów spadamy na 0,3 centa, tak, czyli kolejne praktycznie 1000 razy spadamy w dół. Kapitalizacja na poziomie gema 400 tysięcy. Czyli nieżywy projekt, tak, to już jest prawdopodobnie nieżywe. A zresztą sprawdziłbym to, czy to w ogóle, czy tu jest jakaś strona. Chyba nie będzie. To już tylko portfel do tego Tenexa, bo nawet nie widzę strony internetowej. Czyli ten projekt, można powiedzieć, upadł, ale był naprawdę wiodącym projektem. Ci, którzy pamiętają, jak duża pompa była, jak było duże wykorzystanie Tenexa, jak karty Tenexa wychodziły i jak mocno było to używane. I ostatni projekt, być może z którego właściwie korzystacie, to jest Brave, ale token głównie to był BAT, Basic Attention Token, który jest bezpośrednio wykorzystywany w przeglądarce Brave. To jest to, o czym mówiliśmy ostatnio na Space'ie, że przeglądarka bardzo fajnie się przyjęła, bynajmniej w rynku kryptowaluciarskim, który nakazuje dbanie o bezpieczeństwo. To token nawet nie performował dobrze do góry. On oczywiście zrobił gdzieś tam w jakimś tam okresie czasu 10 xów, ale jest po prostu padaką, tak? 234 miliony dolarów, ten token funkcjonuje cały czas.
Jest powiązany bezpośrednio z przeglądarką Brave. Jak widzicie, nawet tutaj w tej przeglądarce, gdzie ja jestem, to widzicie, można sobie tutaj włączyć tę możliwość zarabiania tych batów. Ja z tego nawet już przestałem w pewien sposób korzystać i pomimo tego, że przeglądarka jakby nadal u mnie została, dajmy na tym komputerze i jest wykorzystywana i świetnie, świetnie sobie sprawuje pod kątem anonimizacji, blokowaniem reklam, tak, takich standardowych bzdur, które nie są potrzebne, to i tak trafiła na taką niszę, że sam token, no token nie podłapał, po prostu token nie poszedł razem z tą przeglądarką, bo często mówicie, że jeżeli coś osiągnie duże zainteresowanie, tak, dużą adopcję, to po prostu jest skazane na wygraną, tak, jest skazane na to, że poradzi sobie bardzo dobrze. I tym filmem chciałem Wam trochę uświadomić to, że na przestrzeni lat, często jeżeli nawet w takim okresie marazmu teraz próbujecie sobie coś zracjonalizować albo zobaczyć spółkę, która funkcjonuje, czy tam firmę kryptowalutową, która zarabia nawet, tak, która przynosi zyski, to niekoniecznie musi oznaczać to, że ona wzrośnie. I jeżeli byśmy badali to na przestrzeni lat, to trzeba było bardzo szybko wykorzystywać trendy. I naprawdę niewiele projektów, tak na dobrą sprawę, na przestrzeni wielu, wielu lat długo pozostawało gdzieś tam na samym przodzie i jakby cały czas rosło gdzieś tam przy Bitcoinie. To zawsze były bardzo dynamiczne wzrosty i praktycznie od szczytów bardzo mocne spadki. I dlatego te długoterminowe trzymanie, o którym często się podpowiada, ma przy dużych projektów, jest z punktu widzenia lepsze, i bo po prostu trzymamy go i w pewnym momencie możemy sprzedać na przykład na 10x. Ale te projekty, które na przykład się dzisiaj pojawiają w pierwszej setce, tak jak Ethena, Hyperliquid, przecież one nie istniały jeszcze 2 lata temu, tak? Sui, Stellar to jest już dosyć stary projekt, Bitcoin Cash stary, Avalanche to jest produkt z 21 bo 20, Cronos też już trochę istnieje, Hedera. Leo Token to był taki token giełdy jak się nazywa ta giełda? Bitfinex, który po kradzieży właściwie giełdy Bitfinex został wyemitowany jako w pewien sposób rekompensata i to po prostu uratowaniem tej giełdy w pewien sposób został ten token wypuszczony. Litecoin to znany, Tona jeszcze nie było jakiś czas temu, tak?
Shiba Inu i mamy tu w większości tokeny giełdowe, większość jest stablecoinów, Pepe, tak, który też jest takim świeżym produktem, znowu Mantle giełdy Bybit, Bittensor, który no, to taki jeden taki rodzynek, który się wkradł tutaj nam w setkę i naprawdę osiągnął dosyć ciekawe wyniki, ale no też jakby się to na razie uspokoiło. Arbitrum, czyli klasyczne L2, być może się tu gdzieś znajdzie Optymizm, Kaspa też taki projekt, który dosyć dobrze sobie poradził, ale w większości później jak przejdziemy dalej, to te projekty takie jak QuantStamp, tak, takie jak Saya, takie jak Civic, tak, czy BAT docierały do pierwszej setki CoinMarketCapu. Dzisiaj mamy totalne przetasowanie i niekoniecznie musimy zakładać to, że te tokeny sobie po prostu wraz z firmami kolejny raz dobrze poradzą. Więc przesłanie na dzisiaj to trochę, że trochę taka jest smutna z jednej strony, bo mówi nam o tym, że często dobrze wykonany research, często dobrze wykonana praca, zastanawianie się dały możliwość zarobku na danym projekcie. To, że jeżeli przebadaliście dany projekt wszerz i wzdłuż i wszystko wskazywało na to, że jest dobrze, to to, że token będzie rosnął. To jest właśnie niestety mit z tego wszystkiego. Jeżeli można by było wyciągnąć jakikolwiek wniosek z tego wszystkiego, to czasami, nie bierzcie tego tak za pewnik, ale czasami jest tak, że wybierając daną infrastrukturę i realnie w perspektywie dłuższego czasu, kiedy skupujecie ten token po prostu, powiedzmy, bo leży na glebie, dajmy na to, leży coś na glebie cały czas, ale już mało opada, tak, ale leży na glebie i skupujecie go po prostu, nie wiem, miesiąc w miesiąc, to czasami nawet jeżeli mu się nigdy nie uda, tak, i osiągnąć jakiegoś spektakularnego sukcesu, to dochodzi do wybicia, żeby sprzedać te wszystkie tokeny, które zbieraliście niżej i żeby po prostu w cudzysłowie wyjść na nim na plus. Bo to jest czasami lepsza strategia niż badanie i tracenie czasu na to wszystko. I ja na przykład z takich coinów, które się obserwuję, które trendują czasami codziennie, no to są tylko trendy, które trwają bardzo krótko. No i niestety ludzie, mówię niestety, bo to się po prostu powtarza, że kiedy dany token rośnie, dana narracja rośnie, to się dorysowuje po prostu całą otoczkę do czego, dlaczego to rośnie. Niestety mamy takie otoczenie, kiedy altcoiny jeszcze nie rosną, prawdopodobnie będą rosły i kiedy będzie pozytywne otoczenie, no będzie bardzo dużo doklejanych narracji i i racjonalizacji, tak? I chciałem Wam tym filmem trochę przed tym ostrzec, że kiedy rozpocznie się kolejny taka dynamiczna wzrost altcoinów, już nie wiemy, jaka dynamika będzie, no ale dajmy na to, że będzie jakaś dynamika, czyli nie będzie to lecieć bokiem i tylko w dół, tylko po prostu do góry jakiś tam powiedzmy miesiąc czy dwa. I te wasze tokeny, które kupiliście, będą bardzo mocno racjonalizowane, dlaczego one w perspektywie lat mają po prostu świetną, świetlaną przyszłość. Mają tylko na celu to, żebyście po prostu ich nie sprzedali, żeby tej dużej podaży na rynek nie było, żebyście się w niej zakochali, przed czym chcę was ustrzec i przypomnieć o tym, żeby ustawić sobie strategię. Jeżeli coś kochacie, to zostawcie sobie na końcu te 10%. Będziecie mogli do śmierci później napatrzeć na te tokeny. Ale nie dajcie się nabrać, bo kiedy rynek zrobi się gorący, to na pełnej będą wchodzić racjonalizacje. A te przykłady, które Wam dzisiaj podałem, te racjonalizacje miały i były bardzo niesłuszne. Dziękuję Wam za dzisiaj. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Ci, którzy są dłużej na rynku, albo ci, którzy są świeżi i mogą coś na ten temat się wypowiedzieć. Życzę Wam przyjemnego dnia i do następnego razu. Cześć.